Wszystkim mamy. Tak, dzisiaj o live o szesnastej się stało się to, o czym nie oczekiwałem. Graliśmy sobie, normalnie się tradowaliśmy i nagle BAM! Dołączyło mnie z konta na wspólnego na publikę. Jak, jakbyście nie wiedzieli, co miałem na koncie na wspólne, miałem Ketchup, Musturu, Lavadorito, Spinito i wszystkie te spaghetti toalety. Ukradli mi to wszystko. Byłem bardzo zły, zły na, tej grę, na tą grę i no. Zostało mi tylko latako, które mam i tak na współę. No i no. Ja się boję po prostu już o te wszystkie brainroty, więc jak ktoś ma dać coś za darmo albo zrobić jakiegoś dla mnie opłacalnego trade'a, piszcie w komentarzach. Będę bardzo, bardzo szczęśliwy, jak będę miał więcej brainrotów. Jak nie, nie, no, nie poradzimy sobie z tym, kończę z, ze Steal a Brainrot. Tak, to jest naprawdę, mówię, kończę ze Steal a Brainrot. Po prostu koniec z tej grą, z tą grą. No i trudno. Więc dziękuję za oglądanie. No i ja kończę. Po prostu, no, jak macie mi jakiś tam Legrand dać, to ja byłbym zadowolony z każdego brainrota z jakiegoś sekreta słabego. Teraz będę musiał na każdym Taco Tuesday grać, więc wam dziękuję za oglądanie i jak macie jakieś fajne gierki, w których no będę mógł zagrać, no to piszcie. A ja kończę. Nara.